Dzień dobry. Jedziemy dzisiaj na dwa kultowe miejsca tutaj w okolicy. Jeden to jest taki długi podjazd, nie wiem czy dobrze wymawiam, ale Val de Ebo. I drugi to jest zamek taki na takiej górce, gdzie też już byliśmy, Castell de Castells. Jesteśmy na dobrym tropie, bo jak dzisiaj zrobimy to, co mamy zrobić, to będziemy mieli już około 500 km i ponad 5000 w górę. No a mój cel na ten wyjazd to jest 1000 km i 10 tysięcy w górę. I zobaczymy, czy się nam to uda osiągnąć. No i tutaj cała ta stara część tego, to widzicie takie ładne uliczki. Na Col de Rates też tędy jechaliśmy. Stąd na Parcent i później tam na Col de Rates. A tutaj tak naprawdę kawałeczek pojedziemy tą samą drogą i będziemy na to Val de Ebo odbijać. Wtedy też tą trasę w prawo widzieliśmy, ale nie pojechaliśmy tam. Jeszcze słoneczko wychodzi, plan awaryjny, gdyby padało, nie dojdzie do skutku, wygląda na to. Słuchajcie, dojechaliśmy do tego, czyli 22 km zrobione, 193 waty średnio i 28 na godzinę, więc jak na nas tutaj trochę zapierdzielaliśmy, trzeba powiedzieć. No i teraz próbujemy sobie ten dzisiejszy dzień rozbić na części, bo stąd nas czeka to Val de Ebo, później Castell de Castells, łącznie wyjdzie nam stuwa, czyli teraz rozbijam to tak, zrobiliśmy dwie dychy w miarę po płaskim, tam 100 w górę, później zrobimy dwie dychy z powrotem po płaskim, no to już zostało nam 60 i teraz z tych 60 mamy gdzieś 30 pod górę, 30 w dół, no czyli tylko 30 w górę, innymi słowy. Zostało nam 30.
No tak. Ale dzisiaj nogi mi mówią, że ta matematyka jednak ma inne liczby.
Matematyka nie kłamie. 12 km do Val de Ebo. Nachylenie takie między 5. Tutaj akurat teraz 3. Więc tak wszystko w miarę. Póki co łatwiejsza trasa niż na przykład Villalonga wczorajsza. Domki jakieś są. Widoczki też takie ładne. Myślę, że to jest taka trasa. Znaczy w sumie dla kogo to jest trasa, to powiem u góry. Jak będę w stanie ocenić. Także Tomek już wyrywa do przodu. Widzimy się na górze. Z psem. Mamy 7 km, 11% max i koło 6-7 średnio. Nie brzmi tak przerażająco.
Patrzcie, jaki widoczek. Jaka miejscóweczka. Jakoś to się kurde prezentuje. No do tego Vall de Ebo dojechaliśmy, ale teraz w kierunku Castell de Castells. Wąsko i już bardziej stromo. Przed chwilą było 12, 13. Teraz jest kawałek 5. Masakra. Mistrzowie logistyki. Na paleni jechali 3 godziny do Castell de Castells. No jak sama nazwa wskazuje, myśleliśmy, że tutaj jest ten zamek, w którym tu kurwa byłem w zeszłym roku. A zamek jest jeszcze 16 km dalej, w Castell de Guadalest, a czy jakoś tak to się wymawia. A tutaj nie ma żadnego zamku, pewnie są jakieś ruiny gdzieś, no ale to nie jest to, co mieliśmy na myśli. Nie damy już chyba rady jechać kolejne 16 pod górę jeszcze, bo już tak mamy sporo w dupeczkach. Więc szukamy jakiejś knajpy i zjeżdżamy w dół. Idziemy szukać lokalnego fast fooda z psa. Nic, jak będziecie jechać, to pamiętajcie, Castell de Guadalest, nie Castell de Castells. Nawet kawy nie było. Nic, wszystko pozamykane. Zawsze możemy dojechać na pizzę do Marrakeszu. No nie no, miejmy nadzieję, że coś po drodze będzie innego. Teraz mijamy miejscowość Murla. Też tutaj jakaś baszta, czy cokolwiek to jest. Ala zamek, obok chyba kościółek. Zgadnijcie, co się dzieje. Zjechaliśmy z Castell de Castells 10 km. A nawet nie pamiętam, jak się nazywa teraz ta miejscowość. I jest bonbon, jest piwero, jest Sprite.
Niż tak jak wczoraj.
A, dobre. Dojechaliśmy, słuchajcie. 102 km i ile mieliśmy? 1150 przewyższenia. Wracam teraz kalmarki, ośmiorniczki, fryteczki. I jest pięknie. I piwko oczywiście, wiadomo. Albo dwa nawet. Coś masz do powiedzenia?
Czas pokaże, czy będzie jedno, czy dwa.
Będzie kolejny odcinek IronWay uczy. Uczy i bawi. Słuchajcie, zamówiłem Chopitos, czyli ośmiorniczki. Zamówiłem kalmari z Romana, czyli tak, no po prostu kalmary w panierce i frytki.
I myślałem, że to będą takie małe przystaweczki. Takie, że sobie zrobimy takie siup siup. I pójdziemy do pokoju. I kurwa jemy już, jemy i jemy i jemy.
A pokoju nie widać.
Nie zjedliśmy nawet połowy. I zaraz będziemy prosić pana, żeby nam na wynos zapakował, bo się ociele. Ale trzeba powiedzieć, że dobre. Ogólnie te owoce morza tutaj mają naprawdę smaczne. No frytki to trudno spieprzyć, ale...
Oj, można.
No ale te są takie, są dobre. No. I są ciepłe. Stówka pyknięta. Polecam tą trasę osobom takim zupełnie początkującym, może nie, bo to trochę jednak za mocno, ale dla osoby takiej średnio zaawansowanej, średnio zaawansowanej spoko, a dla kogoś mocno wytrenowanego to na pewno jest luzik. No my tacy byśmy powiedzieli, że jesteśmy średni, zmęczeni średni. Vall de Ebo z podjazdem do Castell de Castells, ewentualnie można...
I nie myl, że Castell de Castle jest zamek.
<laughs>
Zamek jest dalej.
Tak, ewentualnie można sobie dołożyć ten zamek do Castle Guadalone, czy jakoś tak, czy jeszcze 16 km wyżej. No ale to by wyszło kilkaset kolejnych metrów przewyższenia. My i tak będziemy tam jechać na pewno z Tomkiem i z Markiem, którzy jutro przyjeżdżają, tylko od innej strony. Tych 7 dni ta trasa dzisiejsza najładniejsza, jeśli chodzi o malowniczość.
Tak, zdecydowanie.
To Vall de Ebo naprawdę piękne, te podjazdy, jakby było słońce i dobry widok, to by było ślicznie. I tak było ładnie, ale byłoby super. I podliczyliśmy, mamy z 7 dni no jedno pływanie, dwa biegania jak na razie. Jutro rano idziemy zrobić open water też. I 6 razy byliśmy na rowerze, 460 kilka kilometrów przejechaliśmy i 5100 przewyższenia. Dobra, na razie, miłego, pa.